Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dzisiaj przejdziemy do omawiania niezwykle gwałtownych wydarzeń, jakie rozegrały się zarówno na terenie Polski, jak i Rosji w tysiąc dziewięćset piątym roku. Zapraszam serdecznie. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku sytuacja państwa rosyjskiego robiła się coraz bardziej nieciekawa na arenie międzynarodowej. Chociaż carska Rosja nadal była uznawana za jedno z wielkich mocarstw europejskich, to jednak jej pozycja z każdą dekadą coraz bardziej malała. Rosja pogrążała się w coraz większej ilości kryzysów społecznych i gospodarczych. Społeczeństwo trwało w stagnacji i przestawało nadążać za nowinkami, które powstawały w Europie Zachodniej, w konsekwencji czego coraz częściej inne państwa europejskie zaczęły postrzegać Rosję jako chorego członka Europy, który zwyczajnie nie nadąża za resztą świata. Sytuacja ta zaczęła pogłębiać się jeszcze bardziej, kiedy pod koniec dziewiętnastego wieku na tron rosyjski wstąpił nowy car Mikołaj drugi Romanow, który za swoich rządów wprowadził Rosję w wiele poważnych kryzysów gospodarczych i społecznych, którym rosyjski rząd nie był w stanie na dłuższą metę zaradzić. Oliwy do ognia dolał rok tysiąc dziewięćset czwarty, kiedy Rosja wdała się w niezwykle długą i kosztowną wojnę z państwem japońskim. Wojna rosyjsko-japońska, wbrew oczekiwaniom całego świata, zakończyła się druzgocącym zwycięstwem Cesarstwa Japońskiego, która pokonała rosyjską armię oraz flotę i praktycznie upokorzyła Rosję na arenie międzynarodowej. Wiele gazet zaczęło po roku tysiąc dziewięćset piątym określać Rosję mianem olbrzyma na glinianych nogach, który powoli traci kontrolę nad sytuacją polityczną na arenie międzynarodowej. Klęska poniesiona w tej wojnie w połączeniu z narastającymi problemami społecznymi i gospodarczymi wewnątrz kraju doprowadziła ostatecznie do tego, że na początku tysiąc dziewięćset piątego roku doszło na ulicach Petersburga, ówczesnej stolicy państwa rosyjskiego, do masowych protestów i wystąpień ludności przeciwko panującemu ustrojowi. Te protesty ostatecznie przerodziły się w otwartą rewolucję, która przeszła do historii jako rewolucja z tysiąc dziewięćset piątego roku. Początkowo ta rewolucja miała charakter pokojowy i przyjmowała formę pokojowych wieców oraz protestów, podczas których ludność wyszła na ulicę, głównie domagając się od cara tego, aby ten zreformował dotychczasowe społeczeństwo oraz ustrój polityczny, który poprawiłby warunki życia zwykłych obywateli. Car jednak nie zamierzał słuchać manifestacji swoich obywateli i zamiast tego rozkazał wyprowadzić na ulice Petersburga oddziały wojskowe, które krwawo stłumiły całą tę rewolucję. Do najbardziej krwawych wydarzeń doszło w niedzielę dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset piątego roku, kiedy to w wyniku interwencji wojskowej rosyjskich żołnierzy na ulicach Petersburga zginęło od stu pięćdziesięciu do nawet dwustu demonstrantów. Wydarzenia te na zawsze odcisnęły swoje piętno na historii państwa rosyjskiego. Chociaż rewolucja została stłumiona, to wizerunek i autorytet cara został w oczach jego obywateli nieroz-, nieodwracalnie zniszczony, co miało mieć daleko idące konsekwencje dla państwa rosyjskiego. Wydarzenia, które rozegrały się w Petersburgu w tysiąc dziewięćset piątym roku, nie uszły uwadze także ludności polskiej zamieszkującej granice zaboru rosyjskiego. Wielu Polaków dojrzało w tym idealną okazję również dla siebie, aby zorganizować swoje własne manifestacje, strajki, protesty, a w najlepszym wypadku powstania, które zdołałyby utorować Polsce drogę ku lepszej przyszłości, w najlepszym wypadku niepodległości. W ten oto sposób w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset siódmego w różnych miastach polskich, nie tylko na terenie zaboru rosyjskiego, ale również austriackiego czy pruskiego, doszło do licznych manifestacji, protestów, strajków robotników, a nawet zbrojnych wystąpień, które miały poprawić sytuację Polaków zamieszkujących zabory na początku dwudziestego wieku. Te protesty i strajki jednak w większości zostały szybko, łatwo i krwawo stłumione przez interwencję wojskową armii rosyjskiej, pruskiej lub austriackiej. Do największych protestów i wystąpień doszło na terenie miasta Łódź, gdzie w czerwcu tysiąc dziewięćset piątego roku strajki robotników przekształciły się ostatecznie w pełnoprawne powstanie zbrojne. Protestujący zbudowali na ulicach Łodzi blisko sto barykad w nadziei, że z ich pomocą powstrzymają potencjalną interwencję wojskową wojsk rosyjskich. Rosjanie jednak zdołali szybko rozprawić się z protestującymi i w wyniku strzelanin, które wybuchły na ulicach Łodzi, zginęło blisko stu strajkujących. Ostatecznie powstanie w Łodzi upadło, jednakże sam fakt, iż było to pierwsze Większe powstanie zbrojne, jakie Polacy zorganizowali przeciwko zaborcom od czasów powstania styczniowego, pokazywało, że siła i autorytet mocarstw zaborczych, w szczególności Rosji, zaczął powoli podupadać. Wydarzenia, które przetoczyły się zarówno przez ziemię Polski, jak i Rosji w tysiąc dziewięćset piątym roku, zmusiły jednak ostatecznie cara Mikołaja drugiego do przeprowadzenia niewielkich liberalnych reform, które zdołałyby poprawić relacje rosyjskiego rządu z społeczeństwem. I tak w roku tysiąc dziewięćset szóstym z inicjatywy cara utworzono rosyjski parlament, który nazwano Dumą Państwową i którego obrady miały popchnąć Rosję w stronę drobnych, liberalnych reform, które poprawiłyby stan państwa na początku dwudziestego wieku. W szeregi tej Dumy Państwowej dopuszczono nawet polskich delegatów, do których należeli głównie przedstawiciele narodowej demokracji, czyli w skrócie endecji, którzy obradowali w ramach tej Dumy Państwowej przez cały okres jej istnienia od tysiąc dziewięćset szóstego do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, choć ich głos w obradach Dumy Państwowej zawsze pozostawał mocno ograniczony w porównaniu z głosem delegatów rosyjskich. Równocześnie w szeregach polskich socjalistów również doszło do poważnego rozłamu, jaki miał miejsce po wydarzeniach z tysiąc dziewięćset piątego roku. Liczne strajki, protesty lub w przypadku miasta Łódź powstania zbrojne doprowadziły ostatecznie do tego, że zdanie niektórych polskich socjalistów należących do Polskiej Partii Socjalistycznej zaczęło się od siebie nawzajem różnić. Niektórzy domagali się zorganizowania otwartego powstania zbrojnego, które wywalczyłoby dla Polski niepodległość. Inni uważali, że należy ograniczyć się tylko do walki klasowej, a jeszcze inni uważali, że należy pójść na ugodę z władzami rosyjskimi, aby poprawić stan życia polskich obywateli. Ostatecznie po roku tysiąc dziewięćset szóstym Polska Partia Socjalistyczna podzieliła się na dwa odłamy. Pierwszą z nich była frakcja rewolucyjna, do której należeli starsi członkowie partii P P S, wśród nich między innymi Józef Piłsudski, którzy uważali, że należy przygotować grunt pod wielkie powstanie narodowe, które ostatecznie wywalczyłoby dla Polski niepodległość. Jednocześnie tą walkę o niepodległość chcieli oni połączyć także z walką klasową, która poprawiłaby sytuację prawną oraz społeczną zwykłych obywateli i co pozwoliłoby ostatecznie Polsce przekształcić się w republikę parlamentarną na wzór państw zachodnich. Z drugiej strony powstała z kolei frakcja znana jako P P S Lewica, która z kolei skłaniała się tylko i wyłącznie ku walce klasowej, odrzucając całkowicie ideę walki o niepodległą Polskę. Członkowie P P S Lewica dążyli tylko i wyłącznie do nawiązania potencjalnej współpracy z rosyjskimi socjalistami, obalenia caratu w Rosji i przekształcenia Polski w nową republikę autonomiczną, która jednak nadal pozostawałaby częścią państwa rosyjskiego. W ten oto sposób pomiędzy tymi dwoma obozami polskich socjalistów doszło do rozdźwięku, jeśli chodzi o ich plany i koncepcje na przyszłość państwa polskiego, co miało mieć daleko idące konsekwencje, jeśli chodzi o przyszłość państwa polskiego. Jednakże to, jak kształtowały się dalsze losy i relacje między poszczególnymi odłamami politycznymi Polaków, będziemy mówić dopiero w następnych odcinkach. A na razie, przechodząc do podsumowania z dzisiejszej na lekcji, należy pamiętać o tym, że na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku władzę w państwie rosyjskim sprawował car Mikołaj drugi Romanow, którego jednak panowanie było naznaczone licznymi kryzysami i problemami wewnętrznymi o charakterze gospodarczym i społecznym. Oliwy do ognia dolała przegrana przez Rosję wojna z Japonią w latach tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset pięć, która upokorzyła Rosję na arenie międzynarodowej. W konsekwencji tych wydarzeń na ulicach Petersburga, który był wówczas jeszcze stolicą państwa rosyjskiego, doszło w roku tysiąc dziewięćset piątym do masowych protestów i wystąpień, które przerodziły się w otwartą rewolucję. Ta jednak została krwawo stłumiona przez rosyjską armię. Do najbardziej krwawych wydarzeń doszło w niedzielę dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset piątego roku, gdy rosyjscy żołnierze zabili od stu pięćdziesięciu do nad dwustu demonstrantów na ulicach Petersburga. Wydarzenie to nazwano Krwawą Niedzielą. Do rozruchów doszło również na terenie zaboru rosyjskiego, gdzie spora część ludności polskiej, a zwłaszcza partie socjalistyczne, ujrzały w tym okazję do wzniecenia kolejnego powstania przeciwko władzom zaborczym. Do największych protestów doszło w Łodzi, gdzie w czerwcu tysiąc dziewięćset piątego roku wybuchło kilkudniowe powstanie przeciwko władzom zaborczym, które jednak Rosja błyskawicznie stłumiła, zabijając blisko sto osób. Po tych wydarzeniach, aby złagodzić nastroje, car utworzył nowy rosyjski parlament, zwany Dumą Państwową, który funkcjonował do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku i w której szeregi dopuszczono również polskich delegatów, głównie członków endecji, chociaż ich zdanie zawsze było traktowane marginalnie i o wiele bardziej liczono się ze zdaniem rosyjskich delegatów.
Tymczasem wśród polskich socjalistów doszło do podziału na dwie odrębne partie. P P S Frakcja Rewolucyjna, która chciała kontynuować walkę zbrojną w imię odzyskania dla Polski niepodległości, oraz P P S Lewica, która chciała tylko walki klasowej i podjęcia się współpracy z rosyjskimi partiami socjalistycznymi. Jak więc widać, na początku dwudziestego wieku sytuacja Polski na arenie międzynarodowej wciąż jeszcze pozostawała bardzo niepewna. Jednakże po wydarzeniach, jakie rozegrały się w Rosji po roku tysiąc dziewięćset piątym, coraz więcej Polaków zaczęło widzieć, że pozycja mocarstw zaborczych zaczyna słabnąć, a to stwarzało dla nich idealną okazję do tego, by położyć grunt pod ostateczną walkę w imię odzyskania dla Polski niepodległości. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.